Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Dałem Wam trochę od siebie odpocząć, zrobiłem przerwę w nagrywaniu filmów, ale już powolutku biorę się do roboty. Dziś nowość K F C, czyli dwa szejki o smaku popcornu i gumy balonowej z bitą śmietaną i z gumkami takimi, taką pianką. Czy warto kupić, rozważyć czy omijać? Przede wszystkim taka cena takiego szejka małego to jest jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże. Shake jest podobny w smaku do y, tych żabki, a tam oceniłem y, te szejki na dwa i pół. Natomiast w żabce szejki kosztują niecałe sześć złotych i są większe i lepiej zmrożone. Słodkość jest na podobnym poziomie, a co przez to idzie, smak też jest podobny. Oczywiście tu jest inny, bo tu jest guma balonowa, gdzie w żabce nie ma tego smaku. Jak oceniam tego szejka? Oceniam go na dwa i pół. Ani dobrze, ani źle. Dla mnie ten szejk jest raz, że za drogi, dwa, że za mały, a trzy, że za słodki, tak jak w przypadku szejków z żabki. Więc ani dobrze, ani źle. Yy, więc warto rozważyć zakup, bo nie każdemu na pewno ten szejk będzie smakować i nie każdego stać na taki wydatek dwunastu złotych na takiego małego szejka, bo jest to dość dużo pieniędzy. Więc nie sądzę, żeby tutaj K F C odniosło sukces, aczkolwiek wszystko jest możliwe. Zakończę film dzisiejszą walką Tysona Fury z Aleksandrem Usykiem. Nie jestem w stanie, kto, kto wygra dzisiejszą walkę, więc stawiam pięćdziesiąt jeden procent na Fury'ego, czterdzieści dziewięć procent na Usyka, ale zwycięzcy z, typuję zwycięzcę Fury'ego, ale zakładam, że nie wiem, kto dzisiejszą walkę wygra. Walkę, przypomnę, o cztery mistrzowskie pasy w wadze ciężkiej, ciężkiej w boksie. Także do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!